Jesteśmy jednym z 6 centrów rehabilitacji rolników w Polsce, za to jedynym ośrodkiem położonym na takiej wysokości. I to jest ośrodek, który charakteryzuje się między innymi tym, że mamy klimat alpejski, więc te warunki dla kuracjuszy, którzy potrzebują leczenia dróg oddechowych, jest fantastyczny.
Na kręgosłup się leczę całe życie, odkąd pamiętam, a tu dzięki Bogu nie odczuwam bólów, nie? Po rehabilitacji jest bardzo super.
Mamy tutaj i fizykoterapię, kinezyterapia, masaże lecznicze, hydroterapia, jeden zabieg balneologii.
Biodex. Jest to taka specjalistyczna maszyna do izometrycznego pomiaru siły mięśniowej oraz zakresu ruchomości. Bardzo dokładnie daje nam obraz, porównując jedną kończynę do drugiej.
Po tych zabiegach, było już co najmniej kilkadziesiąt różnych zabiegów, czuję się lepiej. W sensie nadgarstek oczywiście po zabiegach boli, ale później na koniec dnia jest poprawa w ruchomości i jestem pod wrażeniem tego, jak wiele można zdziałać w tak krótkim czasie.
Jesteśmy dobrzy w tym, co robimy, że czują się tutaj świetnie, czują się zaopiekowani, czują się bezpieczni i rzeczywiście wracają.
Moi drodzy rolnicy, przyjeżdżajcie, bo naprawdę warto, warto poprawić swoje zdrowie, warto dbać o nie, warto się czegoś nauczyć. Warunki są przefantastyczne, widoki super, wszystkie same pozytywne rzeczy, a nasze zdrowie jest dla nas najważniejsze.